Wielka Księga Objawień, Jezus Chrystus. Pędzą samochody po ziemi. Pędzą samochody po ziemi, a mnie, Jezusowi Chrystusowi, świat się mieni. Tylko człowiek śpi jeszcze. Zapomniał o swoich obowiązkach wobec Pana tu na ziemi. Zapadł ludzki duch w sen ziemski. Czy jeszcze go coś tu zmieni i przemieni? Zostało dla niego tylko mocne uderzenie, bo cichych nawoływań już bez słuchania. Odczuwanie wyłączył dla siebie ducha bez posłuchu. Chodzi ziemskie ciało zarządzane przez rozum z mózgu gęsto materialnego pochodzącego. Rozum, jego myślenie logiczne zamurowało ducha swojego Pana, związało z ciężką materią zgodnie z nauką ciemności. Narzędzie ducha zamiast sługą stało się Panem, narzędziem Lucyfera. I tak ludzki duch siedział na ziemi w królestwie cieni, gnany swoimi żądzami, które jak kule więzienne trzymały go łańcuchami przy tym, co w życiu jest najcenniejsze – ziemski majątek i świecka władza. Rozumowe zarządzanie bez inspiracji duchowej to chciana przez Lucyfera cecha ziemskiego człowieka. Skutki zwrotne takiej postawy to bagno cuchnących związków, którymi taki duch jest oblepiony i sam jeszcze wiele razy zachłyśnie się tą odrażającą mazią, którą obecnie sączy wokół i wokoło chętnych wciąga w ciemne bagno najniższych ciemności. I pomimo tego, że używa środków czystości, to od wnętrza jest już zgnilizna, której odór wokół sączy, to jad ciemności, wina ludzkości. Mają go ludzie na ziemi, tacy jak politycy, naukowcy, kościołów służący. Duszno i ciężko, jak smok wisi nad ludzkim duchem. Ciemności podniosły swoją głowę i trzymały ją wysoko nad ziemią, gdzie ludzkie duchy były jej zwolennikiem. Od tysięcy lat było już tak ciemno. Wszystko w dół ruchem spiralnym było ściągane. Martwota duchowa widoczna wszędzie, coraz bardziej. Czy jeszcze komuś światło się zaświeci? Wy już w swoim lenistwie duchowym tego nawet mało chcecie. Nawet brak zauważenia będzie jak miecz sądu szybkie cięcie wykona. Napis koniec to najlepiej odda.